Niekryty, opowiedz jakiś dowcip o ministrze Czarnku. Siedzi minister Czarnek i myśli. Witam. Pewien wybitny polski poeta napisał kiedyś. A więc, ej, trzymam kurs, patrzę, trzymam puls, żeby wyjść na plus i nie wieszać się trafiony strzałą. Taki numer. Tak się napisało, niemało było takich, którym się za dużo wydawało, że mają twardy pancerz. Mówili, nie zatańczę, dziś na tańce leci bańka po bańce. Bajka kończy się straconym hajsem. Niemiec pewnie by powiedział, romanse z dystansem to recepta. Zapraszam.
Dla samotnych, którym nie jest wszystko jedno. Randka w ciemno.
Dzień dobry, witam państwa. Pana. Co się stało? Gdzie są wszyscy?
Niestety w latach dziewięćdziesiątych słowo obostrzenia nie dojebywało jeszcze fejmu w uzusie języka polskiego, ale to były dziwne czasy. Wtedy Jacek Kawalec nie był nawet frontmanem Budki Suflera.
Na sali wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce spać.
A tak swoją drogą, wiecie jaka piosenka idealnie oddaje klimat nieudanego stosunku nieheteronormatywnego? Znowu w żyć mi nie wyszła.
Gdyby za to się nie poszło, to bym się niedawno by się zajebała.
Wesołych wale w tył walentynek.
Co się stało? Gdzie są wszyscy? Przepraszam, nie wiecie państwo, co się stało z publicznością? A może i was przed telewizorami też nie ma? No tak, wszyscy wyjechali na wakacje. I kto teraz będzie kibicował kandydatom? Co ja bym dał za to, żeby wszystko było tak jak zawsze?
Jacek, nawet nas nie wkurwiaj.
Zamykam oczy, obracam się i jesteście, kochani! Panowie! Panowie! Panowie, są ludzie! Chodźcie, możecie wchodzić.
Mariusz z Mińska Mazowieckiego, Ryszard z Rzeszowa i Grzegorz z Opola.
Mariusz jest lekarzem, ale nie leczy.
Tego się nie wymawia nie leczy, tylko prowadzi badanie zdalne. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego to będzie hit. Dzień dobry, ja byłem umówiony na kolonoskopię.
Rozumiem, już zaczynamy.
Ale tak przez telefon?
Damy radę, poinstruuję pana.
Proszę zdjąć spodnie i włożyć sobie palec w odbyt.
Chyba już.
Dobra, niech mi pan powie, czy coś pan czuje.
Czuję, że wszyscy w przychodni się na mnie patrzą.
A skąd pan dzwoni?
Z dziewięćdziesiątego siódmego.
O cholera, zapraszam do gabinetu.
Mariusz jest lekarzem, ale nie leczy ludzi, natomiast dba o nasze zdrowie. Jak to z tobą jest, Mariusz?
Bo mam taki charakter pracy. Pracuję w Sanepidzie w Mińsku Mazowieckim, który w zasadzie zajmuje się tym, że chroni ludzi pracujących w zakładach pracy przed szkodliwymi czynnikami wynikającymi z produkcji czy z same, samego wykonywania danego zawodu. Natomiast w przyszłości właśnie zamierzam zmienić pracę i wykonywać zawód, znaczy specjalizację chirurgii dziecięcej.
Z jednej strony chirurgia dziecięca to takie wzniosłe i szlachetne.
Ale z drugiej...
Cześć, nazywam się Mariusz, obecnie pracuję w Sanepidzie, ale w przyszłości chcę kroić dzieci od rana do nocy. Chyba dziewczyna wybiegła ze studia, więc teraz zaśpiewam mój największy hit. Jest taki samotny dom, czyli ten, w którym ty będziesz mieszkał, Mariusz, ty chory pojebie.
Rysiek, powiedz nam, kto to jest merchandiser?
To ktoś kto, jak ja.
Precyzja definicji godna chirurga dziecięcego. Ryszard, to powiedz, kto to jest merchandiser. To ktoś jak ja. Czyli kto? Ryszard. Uderzył deszcz, wybuchła noc.
A na co dzień, jako moje zainteresowanie, jest całkiem inne jak mój charakter pracy. Interesuję się kulturą Francji, a szczególnie zbieram wszelkie jakieś ciekawostki, które są wyjątkowe dla tego narodu.
Zbierasz obsrane gacie?
Na przykład jedną z takich ciekawostek, o których się ostatnio dowiedziałem, a chciałem się z publicznością podzielić i z tobą, jest fakt, że typowy Paryżanin całuje cztery razy kobietę, jak go spotka, natomiast inny Francuz tylko trzy razy.
Grzegorz, jesteś absolwentem
Wyższej Szkoły Inżynierskiej w Opolu. Zajmuję się pracą naukową.
Jesteś pracownikiem naukowym. Nie wiem, czy wiecie Państwo, że tacy naukowcy jak Grzegorz bardzo lubią tańczyć.
Tak, tańczyłem w klubie tanecznym Beskid.
Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Gone.
A kto nas dzisiaj odwiedzi?
Anita z Miastka.
Witam cię, Anita. Z Anitą to jest taka pewna geograficzna anomalia, bowiem ona jest z Pomorza, Anita, ale jest ze Śląska. To jak to z tobą jest?
Tak, zgadza się. Ja się urodziłam na Pomorzu, natomiast szkołę muzyczną skończyłam w Płocku, a cztery lata pracowałam, śpiewałam i tańczyłam w Państwowym Zespole Ludowym <clears throat> Pieśni i Tańca Śląsk.
No, zatańczyć nie bardzo tutaj możesz dla panów, dlatego że oni cię w tej chwili nie widzą, ale może byś im coś zaśpiewała.
Tak.
No najpierw
Przygotowałam dla Was trzy pytania, ale uwaga, trzecie pytanie to jest niespodzianka, bo składa się z dwóch członów, członów A i B. Pierwsze pytanie. Czy może być coś romantycznego w liczbach? I na to pytanie odpowie jako pierwszy kandydat numer jeden.
Myślę, że w samych liczbach jest niewiele romantyzmu, jeżeli używać ich tylko do opisu matematycznego czy fizycznego.
Dziękuję ślicznie. To samo pytanie do kandydata numer dwa.
Ja uważam, że jest jednak coś szczególnego w liczbach. Już w starożytności uważali, że przynoszą one szczęście i dawano im moc magiczną. Ja natomiast uważam, że jest kilka takich dat, cyfr, które mogą być romantyczne, na przykład twój numer telefonu albo w cyfry zaklęty czas naszej wspólnej randki.
Jacku, masz chusteczkę?
Proszę bardzo, Anita aż się wzruszyła.
To był niezły tekst, dziękuję.
Dziękuję. I na to samo pytanie kandydat numer trzy odpowie teraz.
Tak się składa, że na banknotach są liczby. Im większe są te, te liczby, tym bardziej romantycznie możemy wspólnie spędzić czas. A oprócz tego kojarzą się one między innymi z wymiarami kobiecej figury. Mogą to być na przykład dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt.
Powiedział facet trzydzieści na dziesięć na trzydzieści.
Wiek chuj I Q. No co, my też mamy swój tajny kod.
Dziękuję ślicznie i czytam drugie pytanie. Czy jesteś w pełni usatysfakcjonowany ze swojej pracy? Jeśli nie, co byś zmienił? Pracę czy dyrektora?
Tylko nie kandydat numer jeden, tylko nie kandydat numer jeden.
Kandydat numer jeden.
Ja osobiście uważam, że pracę, którą wykonuję, jest akurat ona ciekawa, dobra, ale nie dla mnie.
Gdzie są te małe gagatki i ich tycie aortki? Tak sobie wyobrażam chirurga dziecięcego. To nie moja wina, leczyłem się psychiatrycznie, ale zdalnie na rozładowanym laptopie.
Ja dziękuję również. I teraz kandydat numer trzy.
Ja jestem maniakiem komputerów.
No to mamy doskonałą okazję, żebym powiedział wam o mojej nowej autorskiej serii filmów, które robimy razem z Komputronikiem. Więc mówię. Szczegóły w parafialnych.
Trzecie pytanie. Z czym, z czym kojarzy ci się lipiec?
Kobieta szuka chłopa i drugą rzeczą, drugą rzeczą, którą chce o nim wiedzieć, jest to, z czym kojarzy mu się lipiec.
Z czym kojarzy ci się lipiec?
Lipiec, pipiec, czy ktoś z tego programu przetrwał jako para? Jak coś wiecie, to piszcie.
Teraz prosiłabym kandydata numer jeden.
Ja osobiście nie kojarzę lipca z, ze ściśle określonym okresem wakacyjnym, natomiast sam lipiec, jako miesiąc letni, bardzo mi się kojarzy z przygodami, znaczy z przygodami, yy, licznymi przygodami letnimi. Jedną z takich przygód właśnie miałem nad takim rozlewiskiem Marianka.
Marianka. Marianka to szukają rodzice, bo go porwał chirurg z tasakiem.
Do dzisiaj pamiętam. Polegało na tym, że płynąłem kajakiem wraz z kolegą, przepływając pod mostem. Jedno, jedną część wiosła zanurzyłem w wodzie, a drugą zawadziłem o most. W efekcie tego wszystkiego wywaliliśmy się do wody. Kajak popłynął trochę bez nas, a my z, razem z wiosłem za nim.
Dziękuję ślicznie.
To już wszystkie pytania i wszystkie odpowiedzi.
Wszystko. Zdawało.
To teraz uważnie posłuchaj Doroty, która pomoże ci dokonać wyboru.
Kandydat numer jeden, Mariusz Mengele, to człowiek zagadka. Wyjątkowo trudną będzie ta, gdzie zakopie twoje zwłoki. Kandydat numer dwa, Ryszard jest merchandiserem i zbiera obstrane gacie, sama rozumiesz. Kandydat numer trzy, Grzegorz, jest w miarę normalny, ale tylko w porównaniu do pozostałych dwóch kandydatów. Ale wybór oczywiście należy do... Uciekaj, dziewczyno, uciekaj ze studia, uciekaj!
Ale chyba się zdecyduję na kandydata numer dwa ze względu na ten znak zodiaku.
A dokąd pojedziecie na randkę?
Też piękne miejsce. Wycieczka do Wiednia.
Wow!
Pierwsza z nich ma na imię Adriana.
Dobry wieczór Państwu. Jestem bielszczanką, studiuję na drugim roku Akademii Ekonomicznej na Wydziale Zarządzania. Interesuję się muzyką, od niedawna brydżem, sportem, uwielbiam białe szaleństwo i nie tylko białe.
I to było piękne w tamtych czasach. Taka otwartość. Dobry wieczór Państwu, jestem bielszczanką, interesuję się muzyką, od niedawna brydżem, sportem, jebnę krechę, wąsa spalę, no i zbieram znaczki na język. Pozdrawiam mamę i tatę.
Drugą kandydatką jest Małgosia.
Dobry wieczór Państwu, jestem z Warszawy. Obecnie zajmuję się wychowywaniem syna Jakuba. W wolnych chwilach czytam, marzę i czynnie wypoczywam.
A ile Jakub ma lat?
dwadzieścia siedem. Teraz może tyle ma. Pozdrawiamy Jakuba.
Cześć, jestem z Warszawy. Z wykształcenia jestem ekonomistą. Obecnie studiuję na Wydziale Handlu Zagranicznego.
Trzy wspaniałe białogłowy, spośród których będzie za chwilę wybierał Grzegorz. Czy mógłbyś przypomnieć nam, skąd przyjechałeś, co robisz?
Witam wszystkich w studio oraz miłą publiczność przed telewizorami. Mam zaszczyt po raz drugi wystąpić w Randce w Ciemno. Jestem z tego bardzo uradowany. Jestem fotografem, laborantem. Po prostu mam szczęście, że robię to, co lubię.
Też bym tak chciał. Ale za to grozi ćwiara.
Witam panie.
Cześć.
Chciałbym z paniami porozmawiać, ale umówmy się. Ja zadaję pytania, panie odpowiadają, ale w żadnym wypadku nie odwrotnie. Zgoda?
Wojciech chyba nie rozumie, że rozmawia z... jakby to ująć... Mm, z kobietami. To się uda, ale tylko do końca programu.
Zgoda?
Jasne.
Dobrze. Pytanie numer jeden. Gdybym zaprosił cię do Brazylii na karnawał w Rio, to jaki kostium wybrałabyś, aby zostać królową balu i zdobyć główną nagrodę sto tysięcy dolarów?
A jednak główka pracuje. Jak wygracie sto tysięcy dolarów? Idź do randki w ciemno jako wybierający i zapytaj wprost.
Jaki kostium wybrałabyś, aby zostać królową balu i zdobyć główną nagrodę sto tysięcy dolarów?
Wiesz, ja nie lubię się przebierać, malować, więc byłabym po prostu sobą. Lecz na karnawał w Rio chciałabym pojechać. Jestem bardzo dobrą tancerką, więc na pewno zdobyłabym główną nagrodę.
Wherever you are, I believe that the Heart doesn't go on.
A jakim strojem chciałaby wygrać kandydatka numer jeden?
Chciałabym, aby mój strój odzwierciedlał tkwiące we mnie dwa żywioły. Uwielbiam białe szaleństwo. Z jednej strony jestem bowiem delikatna, nieśmiała, wrażliwa, z drugiej wesoła, szalona i spontaniczna. I nie tylko białe.
Mm, bardzo mi się ta odpowiedź podoba. Pytanie numer dwa. Co najbardziej w tobie lubią twoi rodzice?
Jak każdy z nas mam i wady, i zalety.
Narkomania to wada czy zaleta? To styl życia, mówię to wszystkim moim żyjącym uczniom.
Rodzice lubią mnie chyba za moją wrażliwość. Aczkolwiek jako zodiakalny rak bywam czasami uszczypliwa. Ale pomimo to dla swoich rodziców ukochaną córeczką.
Widzicie? I to, i to jest właśnie najpiękniejsze w V H S-ach. Oglądasz sobie nagraną randkę w ciemno, a tu nagle zupełnie znikąd D J Wituś Mix. I się teraz zastanawiaj, co iluminaci mieli na myśli.
Ukochaną córeczką.
I to chyba jest najważniejsze. Pytanie trzecie. Gdyby był, gdybym był twoją prawdziwą miłością, to jaką piosenką wyraziłabyś swoje uczucie?
Kiedy powiem sobie dość O N A. No chyba że pierwsza na pytanie ma odpowiedzieć Adriana, wówczas Biała Armia Bajma.
O odpowiedź proszę kandydatkę numer jeden.
Dobrą piosenką wyrażającą moje uczucia byłoby Światło Natalii Kukulskiej.
Światło Kukulskiej kojarzę, ulubiony kawałek wszystkich pojebów, którzy połknęli włączoną latarkę.
Ale teraz spróbuję zaśpiewać Ci coś innego. Refren piosenki Karin Stanek. Jednak muszę Cię uprzedzić, że mam pierwszy stopień muzykalności. To znaczy, jak grają, to słyszę. Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą. Chłopca z gitarą chcę.
Nie umiem śpiewać. Wolę więc zacytować Ci fragment wiersza Marii Jasnorzewskiej-Pawlikowskiej. Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi unieść mnie na ręce wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i bacznie przyglądać się robaczkom i każdej maleńkiej trawce.
Jestem pod wrażeniem.
Bardzo romantycznie się zrobiło, ale czy ty już wiesz, kogo wybierzesz?
Tak, wiem, wiem, ale chciałbym się jeszcze przekonać o, o tym wyborze moim, czy dobrze wybrałem. Poproszę więc o głos Edyty.
Nie. Nie, po prostu nie. Skoro już wybrałeś, to nie będziemy pani dalej męczyć. Nie. Wybieram kandydatkę numer...
Hmm. Muszę się głęboko zastanowić jeszcze raz. Przemyślę to wszystko.
A podobno już się zdecydowałeś.
Um, ale jeszcze to raz muszę przerobić i postawię na kandydatkę.
Mhm.
Wiem, że numer dwa.
Najpierw zdejmij spodnie. A, kandydatka.
Praga, stolica Czech. Miasto o stu wieżach, położone po obu stronach Wełtawy.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie Randki w ciemno. A dzięki temu odcinkowi wiemy, czym zajmuje się chirurg dziecięcy.
No, ogłoszenie parafialne.
Kochani, chciałbym was serdecznie zaprosić na nowy kanał Komputronik T V, na którym będą pojawiały się materiały związane z szeroko rozumianą technologią. piętnastego lutego o godzinie osiemnastej odbędzie się tam stream z Kacprem Pitalą oraz Araszem z T V Gry, a już dwudziestego drugiego lutego będziecie mogli obejrzeć pierwszy odcinek mojej nowej autorskiej serii pod tytułem Technostalgiczne podróże. W pierwszym odcinku wspólnie obejrzymy kultowy program o grach wideo z lat dziewięćdziesiątych oczywiście, o nazwie Joystick. Serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału Komputronik T V, bo będziemy się widzieć tam co miesiąc. Link zostawiam wam w opisie. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Żeby wyprowadzić z równowagi.
Marianka to szukają jego rodzice, bo go porwał. <clears throat> Marianka to szukają rodzice. Marianka to szukają rodzice, bo go. Marianka to szukają rodzice, bo go porwał, bo go porwał, bo go porwał, bo go, bo go, bo go, Marianka to szukają rodzice, bo go porwał chirurg z tasakiem. B, b, b. Kropka.